Hej przyjaciele, witajcie w ósmej części Blasphemous dwa. Dziś idziemy do bossa. Pierwszego takiego poważnego, poważnego. Jednego z tych trzech wielkich strażników. Mam od cholery pieniędzy, może się wrócić do miasta, coś kupić. Nie, idziemy go zobaczyć, bo jestem ciekawy. <gasps> Up, sorry. To moje... Za szybko. Zajebiście. Bo chciałem zobaczyć kuźwa mapę. Aniołek? Czy to ja niechcący włączyłem? A, to ja. Dobra. To idziemy do, do bossa z, bez magii prawie i z połową życia. Super.
Here our wills cross once again, O nameless, penitent one. For a long time now, my life has been naught but a constant struggle to fulfill a promise as old as these lands.
Co to za obietnica?
Is it your wish to meet her?
Uff, nie wiem, no chyba tak.
When I was but a girl, I was able to escape the horror of the deformity engendered by the miracle.
No.
A miracle that chose the clean reflection of the still waters of a lake to reveal the truth it held in store for each of those who gazed within it. The old bell, which had fallen to the bottom of the lake many years before, began to ring, making the waters ripple to its eerie chime. Our reflected faces began to distort before our terrified gazes, and the miracle ended up capturing that work, that disfigured horror on the waters, as if it were a fresco, making everything that had been reflected in them disappear. As I fled, I turned my gaze towards the lake and beheld that ghastly event from afar. Penitent one, can you not hear it? We find ourselves in the confines of one of the ill-fated forms of the miracle that yearns to meet thee. Do you wish me to join you in your next confrontation?
Kuźwa, i teraz nie wiem, no. Wiem, że w jedynce było coś podobnego, że prosiłem kogoś, znaczy ktoś mnie prosił o pomoc. O, i to było trofeum do zdobycia. Hmm. Cholera, nie chcę z kimś pokonywać tego bossa, zawsze wolałem solo. Bo z kimś to trochę jest za proste takie. Cholera, teraz mam dylemat. Wiecie co, sprawdzę na internecie raz, dwa, czy jest trofeum.
Hmm. Chwila, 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 sekunda. Cholera, nie wiem, dobra, teraz nie będę tego szukał trzy dni. Chyba nie, ale kurde, trofeum nie chcę przegapić. Nie.
Then I shall continue my search until our next meeting, Penitent One.
No i coś czuję, że teraz chyba straciłem okazję na trofeum. Ale nie wiem, po prostu mam takie coś w sobie, że nie, nie lubię, jak ktoś mi pomaga w jakichś bossach czy coś. Kuźwa, mam pół żyć. Prawie zero magii i trzy flaszeczki. No, nie lubię, jak ktoś mi pomaga w tych bossach. Jakoś, nie wiem, wydaje mi się to trochę nieuczciwe. No nie wiem, lubię wyzwania po prostu. No cóż.
Billowing clouds of dust herald your arrival. Dust in the air that is born from the erosion of the walls, the statues, and our own bones. These stones heard so many sins that they could do no more than succumb, shuddering before their guilty echoes. Echoes that could not bear the seclusion that I imposed upon them and that escaped from me, crawling along these walls, eroding them until their immaculate ashes buried us all. Penitent One, you will now reveal your sins, those that your tears can never atone for.
Dobra. Chodź, księżulek. Wow! On na plecach nosił? Kuźwa, po to... Ej, no! Au, au. Lecz się, lecz się. Wow, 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 wow. Psz. To nie mogę... Co ty... A, jak uderzam w plecy, chyba mu więcej żyć zabieram. Kurde, magią mu zabiera żyć, stary. Połowę.
Czekaj. Co to? Uj, jaki ma zasięg. No, krzycz. A, ja się napaliłem. Co to? To fuck. Nie tą stronę. Zajebiście. Au. Kurwa, zginę, nie? Au, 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 au. Nie, nie mam flaszek. Fuck. Aj. Dobra, nie czaję jeszcze tej, tej drugiej tej. Eee, jak to się mówi? Drugiej fazy jego. Trochę jeszcze nie czaję, bo pierwsza jest w miarę prosta. Hmm, ale magia mu żyć zabiera, stary, nie? Uff. No już nie ma tej gościowy szlak. Dawaj. O! No, ale bez sensu. Zajebiście, nie? Dobry początek. Ej, no co jest ze mną? Szlak. Nie wiem, coś mi te skoki nie, skoki nie wychodzą. Dobra, jeszcze raz spróbuję się. Jeżeli nam nie pójdzie, to się przeniesiemy do miasta na chwilę. Rozgrzeszymy się i zobaczymy, co tam w sklepiku jest. A, fuck, muszę na prawo iść. Po duszę. Dobra, powoli, Marcin, nie śpiesz się. Co się stało? Czemu mnie zabił za pierwszym razem? Ty nawet nie zwróciłem uwagi, czy mam wszystkie życia, ale... Chyba miałem wszystkie życia. On ma instant killa? Nawet nie mówcie. Bez jaj.
Chyba ma. Jak się na czerwono mryga. Kurde. Au. Tak, jak się mryga na czerwono, chyba to ten. To ma instant killa. Czekaj, kurde, Marcin. Czemu się napalasz? No, to jest instant kill. No. No. O fuck, teraz do góry idzie. Dobra, przed tym uciekamy. Ile tego jest? Aj. Początek był walki niezły, potem już było to coraz gorzej. Dobra, wiecie co? Ja się bójnę do Albero na chwilę. Czemu cały czas mówię Albero? To nie jest Albero. A, tak. Kurde, myślałem, że magii mi nie starczy, żeby się teleportować z powrotem. Dobra, gdzie jest księżulek? Ten, co mnie rozgrzesza. Na prawo. Teraz ciekawe, ile kosztuje rozgrzeszanie. Mam trzynaście tysięcy. Mam nadzieję, że wystarczy. Dobra. Ile mnie skasujesz?
Do you so be it.
Kurde, nie zważyłem ile.
The sacrament has your guilt now go.
tysiąc pięćset. tysiąc pięćset. No to jeszcze nie masz tragedii, ale gorzej będzie, jak z każdym następnym razem będzie coraz więcej mnie kasował. A gdzie jest sklepikarz na prawo? Hmm, hmm, hmm.
Muszę wyczaić dokładnie tą drugą fazę tego księżulka jeszcze. O, mogę tu wejść. Wcześniej nie mogłem. Co to jest?
Come closer and contemplate this delicate tumbaga. The embroidered shawls, the silk dresses.
Co to jest tumbaga?
You are in Regina's shop. My goods are my home, my bed.
Regina.
They are as much a part of me as I am of them. You point, and this delicate...
Dobra, tylko zauważyłem, że w tej grze za dużo ludzi gadają. O, trochę masz tego na sprzedaż. A, Mark, Mark. Mhm. A, to jest ten. Żeby miał więcej tych Rosary Beads, tych paciorków. Hmm. O, to jest dobre. Oddałem życie, gdy ten egzekucję wykonam. Czy to bym kurde kupił, bym miał wtedy więcej tego.
So,
Eee, tych paciorków. Gdzie to jest? Tu. W sumie mam tylko dwa, to na razie się nie opłaca nawet kupować. Hmm. O, tu mogę coś kupić. Rynę w powietrzu to kosztuje dwa. Dobra, bierzemy. Increase fire damage. Aha, zwiększa obrażenia od ognia. Dobra. Potem do ciebie jeszcze zajrzę. A gdzie jest ten kupiec, drugi kupiec? O, ten o.
Blessed feast your.
Aha.
Is there nothing? What a pity.
What a pity indeed. Dobra. Kurde, może coś kupić od niej.
you point.
Mm, dylemat, dylemat. Gdzie jest blok? Increase the window of time to perform a block. Ty, bez jaj.
So,
Gdzie tu jest blok?
Nie, to nie ma nigdzie bloku. Dobra. Nieważne. Dobra, chyba nic nikomu nie kupujemy, chociaż kurde no.
You point.
Sorry, że tak długo tutaj przebywam, ale... Dobra. Tak.
Here among my
Mam jeden paciorek więcej teraz. Ty, nie mam jednego paciorka więcej. Muszę gdzieś go zanieść jeszcze, nie pamiętam gdzie. Fuck. Zwindzia, tu jest skarb. Zajebiście, kupiłem paciorek, nawet nie wiem gdzie teraz go ten. I dwanaście tysięcy w dupę, nie? Dobra, idziemy do bossa. I teraz super, bo jak teraz kurczę zginę parę razy w walce z nim, to nie będzie mnie stać na to, <laughs> aby kupić rozgrzeszenie. Fuck. Ale dałem ciała. Znaczy dałem ciała i tak prędzej czy później bym kupił ten, ten. Gdzie był ten teleport? Nade mną. Eee, prędzej czy później tam bym kupił ten paciorek, no ale... Gdzie kuźwa jestem? Tu jest teleport. A tu... <clears throat> Zapomniałem. Dobra. Idziemy do teleporta. Teleportujemy się tu. I idziemy na dół. Tak? O fuck, trochę nam to zejdzie się schodzenie, ale dobra. Nie, źle idę chyba. Kuźwa, źle poszedłem. Tędy? Nie, tu był teleport. Ale ja mam orientację w terenie, nie? Au. O kuźwa, oni mi dają po pięć tych tylko. Hmm. Dobrze, kurde, idę. Dobrze. Ale przynajmniej sobie ten magię naładuję do końca. Jak już tam dotrzemy. Ciągle nie wiem, czy mam obrażenia od upadku w tej grze, ale chyba nie. <gasps> Ty, jak ja, gdzie ja jestem? Ty! Jak ja tu wlazłem?
A, ja po prostu wtedy nie zamknąłem na sam koniec tej studni. Takie buty. Hmm. Dobra. Tu, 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 tu i tu. A, nie tu. Mój, moja orientacja w terenie, no a nie poziom ekspert. Dobra, tu mamy szrajnik. Zapiszemy przy nim i na dzisiaj kończymy część ósmą. W następnej, w następnej części dalej będziemy się męczyć z tym durnym księdzem. Muszę poćwiczyć moje skoki, bo kurde, coś daje ciała z nimi. No nic, dziękuję za oglądanie części ósmej i w dziewiątej kontynuujemy, jak zwykle. Dziękuję jeszcze raz i na razie.